Witamy Was serdecznie, witamy, jesteśmy na murawie stadionu Lecha Poznań. Dwóch bramkarzy mistrza
Korekta, korekta. Nie boisku Lecha Poznań, tylko boisku Mistrza Polski.
mistrza po raz dziewiąty, panowie. Jeden na pewno mocno wspierał drugiego, ale Bartek, no te interwencje pod koniec tego spotkania, co tu się działo?
Całe życie mi się leciało, jak on miał tą piłkę na drugim metrze, ja mówię, no nie, to jest niemożliwe. No, ja nie wiem, co ci powiedzieć.
Słuchajcie, po raz kolejny okazuje się, że takich meczów się nie wygrywa, znaczy nie gra, tylko wygrywa.
Filipa pytaj.
Takie mecze się zapomina, bo najważniejszy jest efekt końcowy, więc nieważne, jak ten mecz wyglądał, ważne, że koniec jest happy endem i to jest najważniejsze.
Filip, możemy zdradzić, to twoje ostatnie chwile w Lechu Poznań, bo wracasz do Holandii, z tego co się dowiedziałem.
Wracam do Holandii, to się jeszcze okaże, czy wrócę do Holandii, ale na pewno żegnam się z Kolejorzem i dzisiaj żegnam się tytułem Mistrza Polski.
Dokładnie drugim. Ten smakuje inaczej niż ten z 2022 roku?
Myślę, że ten smakuje nawet lepiej, bym powiedział, bo nie grając musisz siebie postawić na drugim miejscu, a drużynę na pierwszym i myślę, że to są momenty, w których ego chowam do kieszeni i pokazuję moją prawdziwą miłość do Kolejorza.
A ty, Bartek, pewnie czułeś wsparcie Filipa przez cały sezon.
No nie, szczerze, Filip o tym wie, mówiłem mu to już parę razy. To, jak doceniam za każdym razem, to jak rozmawialiśmy podczas treningów, prostych piłek, po każdych interwencji, za każdym razem jak rozmawialiśmy, muszę mu serdecznie za to podziękować. Jesteśmy mistrzami Polski oboje. Nie jest tak, że ktoś ma mniejszy, większy wpływ, bo myślę, że mieliśmy taki sam, po prostu jeden miał na boisku, drugi w szatni, gdybyście wiedzieli, co się działo w środku razem z Filipem, ile rozmawialiśmy.
Jeden grał, drugi go nosił.
Kierownik wasz mnie zaraz zabije. Serdecznie panowie gratulacje. Za chwilę wracamy do Poznania.